Cześć, oglądasz Lettino Lab, ja nazywam się Mateusz, a w tym odcinku omówimy sobie dwa bestsellery, łóżeczko Jaś oraz łóżeczko Kacper. Są to nasze topowe produkty, które od lat cieszą się uznaniem klientów. Pokażę Ci moją ulubioną konfigurację tych łóżeczek, natomiast Ty możesz sobie skonfigurować to łóżeczko inaczej. Opowiemy sobie o ich funkcjach oraz możliwościach konfiguracji. Są pewne funkcjonalności w łóżeczkach, których rodzice nie odkrywają, chociażby trzy wyjmowane szczebelki. Wszystko pokażemy sobie na przykładzie. Pokażę Wam też, jak wykorzystać łóżeczko do tego, aby przewinąć dziecko. Jasia skonfigurowałem sobie tak, dobrałem sobie gryzaki oraz szufladę. Nie mam tutaj barierki, ale w dowolnym momencie zawsze mogę ją sobie tutaj dołożyć. W tym celu będę musiał zdjąć dłuższy bok i założyć barierkę. Na razie nie chcę tego robić. Powiedzmy, że mam noworodka i ta barierka na razie do niczego nie jest mi potrzebna. Jeżeli dziecko potrafi już samodzielnie chodzić, dno obniżam na najniższy poziom i mogę wyciągnąć środkowe szczebelki. Wystarczy go unieść i przesunąć w bok. Tak wygląda wyciągnięcie szczebelka. Wyciągam pozostałe dwa i w podobny sposób zakładamy je z powrotem. Sprężynką do góry trafiam w otwór, wciskam do końca i tak samo. Wciskam do góry i opuszczam. Szczebelki są już założone z powrotem. Jeżeli chodzi o gryzaczki, warto je zamówić w momencie zamawiania łóżeczka. Wykonujemy wtedy specjalny rowek, który zabezpiecza nam gryzak przed zdjęciem. Dziecko samodzielnie nie jest w stanie go zdjąć. Jeżeli zamówisz gryzaczki w późniejszym okresie, korzystanie z nich jest wciąż możliwe, ale uważam, że dziecko będzie miało możliwość zdjęcia ich. Musisz na to zwrócić uwagę. Osobiście uważam, że gryzaczki dodają unikalnego wyglądu oraz zabezpieczają łóżeczko przed ząbkującym dzieckiem. To łóżeczko posiada również szufladę, w której umieściłem masę pampersów. Dodatkowe miejsce z maluszkiem to zawsze dodatkowy atut. Pokażę Ci teraz, w jaki sposób wykorzystać przewijak do łóżeczka. Przygotowałem sobie tutaj taki oto przewijak. On ma wkręcone stópki. Często klienci nie wiedzą, do czego te plastiki są i nie montują sobie tego. Musisz odszukać palcem, gdzie jest otwór. Przez ceratkę tego nie widać. Jeżeli znajdziesz otwór, najlepiej wyczuć to palcem, wkręcasz taką plastikową stópkę. W ostatnim czasie producenci przewijaków zaczęli dodawać takie rzepy zabezpieczające. Zakładam sobie ten przewijak na łóżeczko i zabezpieczam rzepami. Zabezpieczyłem sobie ten przewijak rzepami, natomiast wciąż się troszeczkę rusza. Pamiętaj, aby przy przebieraniu mieć zawsze dziecko na oku. Tego typu przewijaki pasują do większości łóżeczek na rynku. Łóżeczko musi mieć wymiar 120 na 60. W łóżeczku Jaś, jak w większości łóżeczek na rynku, mamy dostępne trzy ułożenia na materaca. Z najwyższego korzystamy, kiedy dziecko jest noworodkiem. Jeżeli podejmuje próby wstawania, należałoby to dno obniżyć. Można obniżyć na środkowy, tak aby wciąż mieć łatwiejszy dostęp do dziecka, Natomiast jeżeli dziecko zaczyna siadać, zalecane jest obniżenie poziomu na najniższy. Wtedy jest najmniejsze ryzyko wypadnięcia dziecka. Na najniższym poziomie dziecko będzie podejmowało pierwsze próby wstawania, szczebelki będą dodatkowo mu to ułatwiały. Przejdziemy sobie teraz do drugiego łóżeczka. Tutaj przygotowałem sobie łóżeczko Kacper. Normalnie ono było z dużym bokiem. Ten bok sobie zdjąłem, założyłem sobie barierkę. Skonfigurowane jest w ten sposób, że jest to łóżeczko Kacper z gryzakiem i z szufladą. W standardzie w tym łóżeczku jest bok z wyjmowanymi szczebelkami, trzy ułożenia dna materaca, szuflada, barierka i gryzaki. W tym przypadku to są dodatki. Na potrzeby tego filmu załóżmy sobie, że mam dwuletnie dziecko, zdjąłem ten bok, założyłem sobie tą barierkę. Teraz mój maluszek może sobie swobodnie wchodzić i wychodzić z łóżeczka. Możesz to wykorzystać jako zachętę do samodzielnego chodzenia spać. Jeżeli będziesz już zdejmował ten duży bok, warto, żeby dziecko Ci przy tym pomogło. Przy zdejmowaniu cieszy się z tego, że jego łóżeczko dostaje nowy wygląd. Będzie w nim chętniej spało i będzie podejmowało pierwsze próby samodzielnego chodzenia spać. Jeżeli chodzi o samą barierkę, jest ona zamontowana na trzech śrubach. Montaż jest bardzo prosty. Jeżeli zainteresował Cię temat barierki, obejrzyj nasz inny film o dodatkach, gdzie omawiamy barierkę. Jeśli chodzi o szufladę, jest ona tutaj na prowadnicy. Przy jej wysuwaniu nie uderzamy sobie w stopy. Ma ona dodatkowo metalowy wspornik, który pozwoli na zapełnienie całej jej objętości. Jest to standardowa szuflada, która występuje w większości naszych łóżeczek. Przy łóżeczkach rozkładanych używamy szuflady na gumowanych kółeczkach. Zasadniczą różnicą między tymi dwoma modelami jest to, że Kacper krótszy bok ma cały szczebelkowy. Natomiast jeżeli chodzi o Jasia, jest on częściowo przezierny. Jeżeli chodzi o funkcjonalności, te łóżeczka mają dokładnie te same funkcjonalności, pasują do nich dokładnie te same dodatki, mają też dokładnie tą samą szufladę. Jest natomiast jedna rzecz, która dzieli te modele. Niektórzy klienci chcą mieć dziecko w pełnym widoku i łóżeczko Kacper pozwala na to, że z której strony byś nie patrzył na łóżeczko, twój maluszek będzie dla ciebie zawsze widoczny. Zarówno jeden, jak i drugi model został starannie wykonany. Są gładkie, nie mają ostrych krawędzi, elementy zostały zafazowane. Najwięcej drewna jest w łóżeczkach klasycznych, tych takich jak Kacper, Dominik. I one są praktycznie całe drewniane. Jeżeli chodzi o jakieś takie elementy, które są płytowe, to są to szuflady. Natomiast jeżeli chodzi o konstrukcję całą, dno, dłuższe boki, krótsze boki, one są wszystkie wykonane z drewna. Ten materiał jest solidny, mocny. Łóżeczka, które proponujemy, są to polskie produkty, produkowane w Polsce, niemalże w 100% wykonane z polskich surowców i polskich materiałów oraz polskimi rękoma. Mamy jednego Michała, który jest z Ukrainy, ale tak to wszyscy z Polski. W 99% jest to ręczna polska robota. Zarówno łóżeczko Kacper, jak i Jaś spełniają założenia normy EN 716-1. Nasze łóżeczka wysyłamy na badania do Poznańskiego Instytutu Technologicznego. W łóżeczkach jest sprawdzane mnóstwo założeń normy. Jeżeli chcesz sobie przejrzeć, co dokładnie zostało sprawdzone, raporty dostępne są w ofertach łóżeczek. Jeżeli masz wątpliwości co do montażu, mamy dostępne wszystkie instrukcje u nas na stronie. Są bardzo czytelne, są obrazkowo opisane, pokazane jest dokładnie, jak krok po kroku co zrobić, żeby zmontować łóżeczko. Te dwa modele to są bestsellery, klasyczne, bardzo piękne, będą pasowały do każdego wnętrza. Mam nadzieję, że temat łóżeczka Kacper i Jaś został wyczerpany. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach lub wysyłajcie maile. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli chcecie obejrzeć sobie test pojemności szuflady lub wytrzymałości dna, to odsyłam Was do naszych innych filmów. Jeżeli chcesz zobaczyć, czy dno łóżeczka wytrzyma 40 kg, koniecznie obejrzyj film o dnach łóżeczek. W tym odcinku to już wszystko. Oglądałeś Lettino Lab. Zapraszam Cię na kolejny odcinek już za tydzień, gdzie będziemy omawiali kolejne aspekty związane z łóżeczkami niemowlęcymi. Pozdrawiam, cześć!